Polska żyła złota! Tak przegląd sportowy świętuje zwycięstwo Piotra Żyły, jego obronę Mistrzostwa Świata na takiej tej dużej, dwustronnej okładce, rozkładówce, także bardzo ładnie, bardzo zacnie. A wynik jest wyjątkowy i godny docenienia, bowiem to dopiero druga w historii obrona Mistrzostwa Świata na skoczni normalnej. Wcześniej udało się to tylko Adamowi Małyszowi oraz ogólnie czwarta obrona Mistrzostwa Świata w skokach narciarskich bez względu na konkurencję. Kosmiczny skok po złoto! Tutaj w środku wywiady, artykuły, wszelkie statystyki, bardzo ładnie to opakowane. A ta tabelka jest w sumie z tego wszystkiego najciekawsza. Najlepsi Polacy w konkursach i Mistrzostwach Świata na skoczni normalnej w XXI wieku. Ta końcówka Kubacki, Żyła, Żyła wygląda pięknie. Tutaj słynna obrona mistrzostwa przez Adama Małysza, Lahti i Val di Fiemme. I chwila na szaleństwa mistrza świata. No, ale skocznia normalna już za nami. Dzisiaj o 17:30 w piątek konkurs na skoczni dużej na HS 138. Zapraszamy serdecznie na kanał. Będzie komentarz, będzie nasza relacja. Będziemy razem te emocje sportowe przeżywali. Także do zobaczenia na kanale i życzę